Dzień dobry. Rozmawiamy dzisiaj w związku z premierowym pokazem dzieła Ostatnia Wieczerza dwudziestego pierwszego wieku autorstwa Piotra Franciszka Barszczowskiego. Dzieło to zostało pokazane, odsłonięte po raz pierwszy w Wielki Czwartek tego roku w Opactwie Benedyktynów w Tyńcu. Scena, przedstawienie Ostatniej Wieczerzy jest bardzo popularnym motywem w sztuce, ale gdyby tak zrobić sondę uliczną, to podejrzewam, że większość osób na hasło Ostatnia Wieczerza odpowiedziałaby od razu dzieło Leonarda da Vinci z charakterystycznym przedstawieniem długiego stołu, za którym zasiadają Chrystus i apostołowie. Pan zdecydował się na zupełnie inny układ, nowe ujęcie. Skąd ten pomysł i z jakimi wyzwaniami się to wiązało?
Muszę zacząć od tego, że pierwsza idea, pierwsza myśl pojawiła się dość wcześnie, bo jeszcze w liceum plastycznym, gdy byłem uczniem, na lekcji historii sztuki, akurat temat renesans włoski i słynne malowidło naścienne przerabialiśmy Leonarda da Vinciego Ostatnią Wieczerzę. Wtedy pojawiła się taka myśl, takie pytanie sobie zadałem, gdybym dostał zlecenie na taki temat, na ten motyw, na to wydarzenie biblijne, jak ono wyglądałoby? Zakładając, że nie chciałbym robić kolejnego pastiszu, kolejnej kopii tego słynnego dzieła, tylko raczej wypracować własną, oryginalną kompozycję. No nie było łatwo. Przez wiele lat, gdy później na studiach teologicznych zbierałem materiały na temat wszystkich wersji Ostatniej Wieczerzy, okazało się, że jest tego dosyć dużo, sporo. Przez lata uzbierałem ponad sto takich wersji, które, w których są, można zauważyć znaczące różnice. Z najsłynniejszymi pracami Tintoretta, tutaj go od razu pochwalę, który wiadomo co najmniej dwanaście wersji namalował Ostatniej Wieczerzy. Poza tym nawet można było około tysiąca, a nawet więcej uzbierać tak zwanych pastiszy, takich wersji dokładnie Leonarda da Vinciego, tylko z podstawionymi innymi postaciami. Łącznie nawet z myszką Miki, z Kaczorem Donaldem i z Gwiezdnymi Wojnami. No ale tego nie bierzemy pod uwagę, tylko jednak tych mistrzów renesansu i baroku.
To wtedy trzydzieści lat temu pojawiła się pierwsza taka myśl, żeby zmierzyć się z tym tematem i to tak siedziało mi cały czas w głowie przez tyle lat. Zastanawiałem się, jak do tego tematu podejść, żeby nie powtórzyć no, tej słynnej długiej ławy, długiego stołu w kompozycji, słynnej kompozycji Da Vinciego. Przez lata szkicowałem, rysowałem, ale wciąż to był ten prostokąt. Prostokąt bardzo długi, panoramiczny, aż w pewnym momencie w okolicach moich studiów teologicznych i specjalizacji z historii sztuki sakralnej dostałem taki dar, prezent. We śnie zobaczyłem tą kompozycję, tą, którą już teraz Państwo możecie oglądać. Widok, perspektywa Ducha Świętego, widok z góry i to ustawienie stołów. Stołów zwyczajnych, zupełnie zwyczajnych, takich, które znamy z naszego przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, stołów z pizzerii, z baru mlecznego, zwłaszcza z tamtego wieku. I te stoły zwyczajnie w tej normalnej perspektywie są zwykłymi stołami. Dopiero w tym widoku z góry, z perspektywy Ducha Świętego, z perspektywy, zawsze się mówi, lotu ptaka, tylko że tutaj takiej silnej, to jest kąt dziewięćdziesiąt stopni względem tych stołów. Widać je nareszcie, że one układają się w krzyż. Tu w tej kompozycji jest krzyż i go nie ma. Jak ktoś chce, to będzie widział krzyż. Jak ktoś nie chce, to będzie widział tylko stoły. I o to chodzi w tym akurat ujęciu, też teologicznym.
Bardzo ciekawe i też myślę, że dla wielu odbiorców oprócz tej formy, która jest tak inna niż, niż zazwyczaj, jest też jakby sama element intrygujący jest to dzieło. Czy to jest obraz, czy to jest kolaż. Wiele osób zadaje to pytanie i nie do końca wie, jak interpretować samą też jakby formę, technikę dzieła, dzieła sztuki. Jak wyglądała praca nad tym dziełem tak krok po kroku?
Od strony technicznej jest to kolaż, cyfrowy kolaż, zestawienie ponad dwóch tysięcy zdjęć, specyficznych zdjęć, bo w technice makro i mikro, czyli z bardzo bliska i pod mikroskopem, i zdjęć, tu ważna informacja, chleba i wina. Od około trzydziestu lat pracuję na komputerze, projektuję identyfikacje wizualne, komunikację wizualną, ale też tworzę grafiki, które jeśli tak klasyfikować je, to są rodzaje, rodzajem współczesnych, nowoczesnych kartonów witrażowych. Nazywam w związku z tym te swoje prace neowitrażem. I to są dokładnie kolaże. To są kolaże cyfrowe, które w programach wektorowych rysuję i wypełniam fragmentami fotografii. Od dziecka zajmowałem się, lubiłem fotografię taką jakby makro, moglibyśmy powiedzieć. Interesowały mnie faktury powierzchni. Przez wiele lat nie mogłem sobie poradzić z tym, ponieważ dopiero od niedawna mamy takie możliwości, że nawet w telefonie możemy zrobić zdjęcie z odległości jednego centymetra. Kiedyś to było niemożliwe. Jakimkolwiek aparatem należało zbierać pieniądze na obiektyw specjalny, który się nazywał makro. No i doczekałem się tych czasów, kiedy nawet w telefonie mogę fotografować jakąkolwiek powierzchnię, która mnie interesuje, a bardzo dużo mnie tych powierzchni interesuje, ich faktur. Mało tego, można taki mini mikroskop doczepić do, do telefonu, do aparatu w smartfonie i robić zdjęcia mikroskopowe różnych powierzchni. Jedne i drugie zdjęcia, te mikro i makro, charakteryzują się tym, że później, gdy widzimy już obraz, kadr, to ciężko jest rozpoznać, co to za przedmiot jest sfotografowany. I w tym jest też jakiś urok. Te powiększenia są tak duże, że wyglądają już bardzo abstrakcyjnie i wyglądają na powierzchnię, można by powiedzieć, ja lubię tak mówić, że jest to rodzaj farby, którą ja maluję. Oczywiście w cudzysłowie, bo tak jak powiedziałem, tworzę wektory o różnych nieregularnych kształtach. To jest ten rysunek, to jest ta grafika, która najpierw powstaje, a następnie wypełniam te wektory fragmentami fotografii. Ale jest to wybór taki bardzo podobny do wyboru malarskiego, gdzie artysta decyduje, no w tym miejscu ma być jakiś światłocień, ale w danej barwie, w danej, w jakimś zakresie barwnym. I ja szukam wtedy w swoim banku fotografii takiej faktury i takiego koloru, który mi pasuje. I w ten sposób jest wykonana też Ostatnia Wieczerza dwudziestego pierwszego wieku, tylko że należy mieć na uwadze, że jest to fotografia tylko i wyłącznie chleba i wina, a ze względu na oczywisty fakt ustanowienia tutaj sakramentu Eucharystii.
Ale czy dobrze rozumiem, że tutaj nakładają się dwie warstwy zdjęć? Bo mamy zdjęcia chleba i wina i mamy też zdjęcia postaci, tak? One są, czy właśnie jak, jak te postacie powstały od tej strony?
Aha, no tak, tak. No to żebym mógł wypełniać, malować w cudzysłowie fotografią, musiałem wykonać rysunek. Żeby wykonać rysunek z tak dużą ilością postaci, musiałem Poprosić o pomoc statystów. Dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zorganizowałem casting na wtedy jeszcze wyobrażałem sobie siedemnaście osób. To i tak więcej niż standardowo, prawda, niż trzynaście w większości ostatnich wieczerz. Na casting zgłosiło się dwadzieścia sześć osób. Źle się czułem jako selekcjoner, żeby kogoś odrzucać, żeby kogoś wybierać. Akurat przebywałem tu w Opactwie Tynieckim. W swojej celi rozłożyłem wszystkie dwadzieścia sześć zdjęć dwudziestu sześciu osób i się tak zastanawiałem. I, i nie mogłem wybrać, nie mogłem kogoś, albo w drugą stronę mówiąc, nie mogłem kogoś odrzucić. No i poczułem wtedy taki, usłyszałem taki głos wszystkich brać. Ma-, martwiłem się jedynie tym, że to jest jak na mnie zbyt duża liczba i, osób w postaci w jednej pracy. No, nie jestem Janem Matejką, żeby sobie z czymś takim poradzić. Przynajmniej tak wtedy myślałem. Ale zaraz przyszła taka myśl, taka pomoc, że przecież w historii sztuki, zwłaszcza w, na przełomie renesansu i baroku, było coś takiego jak tenebryzm, który tak cenimy, za który tak cenimy Rembrandta i Caravaggio na przykład. Jeszcze wielu innych artystów, ale ci słynni są charakterystyczni właśnie z tym wydobywaniem z mroku, bo tenebryzm, tenebre to znaczy właśnie mrok, wydobywanie z mroku. I wtedy już przestałem się bać przynajmniej. I zacząłem się mierzyć z tym, jak u-, usytuować te postacie. Nadszedł moment sesji fotograficznej, gdzie poprosiłem te dwadzieścia sześć osób, żeby się ustawiło według wstępnego mojego szkicu, tego pierwszego, który wykonałem zaraz, gdy się obudziłem o czwartej nad ranem, gdy mi się przyśnił ten obraz, ta sceneria, ta perspektywa. I według takiego wstępnego, prymitywnego rysunku, ale też na podstawie kolejnych szkiców specjalnych, które już robiłem na komputerze, z perspektywą, z układem skrótów perspektywy, bo to jest ważne, to jest bardzo trudne. Gdyby nie statyści, to bym sobie prawdopodobnie nie poradził. Dzięki tej sesji fotograficznej, która trwała kilka godzin do trzeciej nad ranem, to zebrałem dosyć dużą liczbę, ilość zdjęć, na podstawie których mogłem ustawiać już na komputerze kompozycję.
Czy rozumiem, że statyści, artyści, statyści posłużyli jako właśnie ten szkic, rysunek, zdjęcia chleba i wina posłużyły jako farba, A jeszcze chciałam dopytać, bo tu jednak ma duże znaczenie to, że ten, ten kolaż jest podświetlany. Mamy jednak wersję ciemną i mamy wersję, którą możemy podświetlić, wtedy wychodzą liczne szczegóły. Jakie tutaj ma znaczenie to, że to nie jest w tym momencie taki normalny wydruk na papierze, który po prostu ma jakby jedną wersję, w której to oglądamy.
Od zawsze, odkąd pamiętam, prace, które tworzyłem, zawsze wyobrażałem sobie je jako podświetlane. I w związku z tym też nazywam je neowitrażami. One potrzebują, no, w najlepszym wypadku światła słonecznego, naturalnego, ale jeżeli nie, no to można też podświetlić, zwłaszcza teraz, gdy mamy taką dobrą technologię ledową, gdzie możemy zmieniać też temperaturę barwy oraz natężenie. To jest, to jest bardzo dobre, bo można wyregulować sobie do takiego efektu, jakbyśmy mieli podświetloną pracę przez słońce. Różnica jest znaczna, jeżeli się podświetli, nie podświetli. Tak projektowałem, tak tworzyłem tą pracę, żeby częściej ją oglądać bez podświetlenia. Żeby jednak był ten mrok jak u Rembrandta, jak u Caravaggia i efekt taki malarski, prawda? Ale jeżeli się podświetli pracę, można dostrzec wtedy szczegóły, które są ukryte w posadzce, która jest za bohaterami tej sceny.
Czyli mamy z jednej strony nowatorskie ujęcie tej sceny z lotu ptaka, z perspektywy Ducha Świętego, z drugiej bardzo ciekawą technikę, rzadko raczej stosowaną, też bardzo autorską. No i chciałam się zapytać właśnie o moment wybrany jakby przedstawienia. Ostatnia wieczerza, wieczerza paschalna, tam wydarzyło się więcej elementów, kiedy czytamy Ewangelię. Który moment właśnie Pan wybrał i dlaczego akurat ten, a nie inny?
Co do kolejności tych dwóch ważnych wydarzeń w jednym obrazie, to są różnice nawet u ewangelistów z kolejnością. Czy pierwsze było ustanowienie Eucharystii, czy pierwsze było wskazanie zdrajcy, wskazanie Judasza. I przez wieki artyści albo sami decydowali o tym, który moment jest dla nich ważniejszy, albo zleceniodawcy, mecenasi mówili, że zależy im na ukazaniu Eucharystii, prawda, ustanowienia sakramentu, no to wtedy dany artysta, to widać oczywiście w jego pracy, że koncentruje się na, na winie i na chlebie jako tym sakramencie. Inni, i tu częściej jednak, koncentrowali się na Judaszu, na tym, że Jezus wskaże za moment tego człowieka, który go zdradzi. Ale były też próby, no i tu ta słynna Ostatnia Wieczerza Leonarda da Vinciego, gdzie Twórca, artysta próbuje jeden i drugi moment pokazać w jednej scenie. To jest bardzo trudne i tu należy docenić, docenić też mistrzostwo, geniusz Da Vinciego. Tutaj musimy sobie zdać sprawę z czegoś, o czym kompletnie zapominamy no zawsze przez całe życie, że oni nie wiedzieli, kogo on wskaże. Nasz błąd polega na tym, że my z góry wiemy. Od pierwszych lekcji religii, od pierwszych zajęć, gdy nam siostra w przedszkolu powiedziała, że Jezus został zdradzony przez Judasza, no i tak dalej, i tak dalej. Cały czas mamy w głowie zakodowane, wiemy o tym z góry, że to Judasz, więc nie zastanawiamy się nad tym, co tam się naprawdę działo. A to był szok. Proszę mi wierzyć, to był wielki szok. Ja też próbowałem przez te kilkanaście lat rozwiązać ten problem. Jak pokazać dwa wydarzenia, dwie sceny w jednej scenie. Przeważnie artyści umieszczali Judasza po drugiej stronie stołu. Jeżeli już była ta długa ława, to wszyscy z Jezusem siedzieli za stołem, patrząc z naszego, z naszej strony, a Judasz był po naszej stronie. Od strony teologicznej to oznaczało, że jesteście razem z Judaszem, jesteście grzesznikami, lepiej się poprawcie, żebyście mogli kiedyś być po tej drugiej stronie stołu. No i on był tutaj, ale też dlatego, że jest powiedziane w Nowym Testamencie u ewangelistów, że poda chleb, zamoczy chleb i poda temu, który go zdradzi. Więc on musiał być gdzieś blisko umiejscowiony. Ja zrobiłem tak, że tutaj miały być takie, taka diagonalna e, przeciwwaga e, po drugiej stronie stołu. Taka walka dobra ze złem. E, tutaj rozwiązałem ten problem, taki temat e, tych dwóch wydarzeń w ten sposób, że jest osoba, która odbiera od Jezusa chleb i ona przechodzi, może nawet gdzieś wstępuje do jakiejś kuchni, przekazuje innej kobiecie i ta inna kobieta ma powiedziane, to jest od Jezusa, proszę podać to Judaszowi. One nie wiedzą, o co chodzi. To Jezus tylko wie i powiedział, że w ten sposób wskaże zdrajcę. Dlatego czas jest ważny. Jeżeli Państwo sobie powiększycie tą pracę, to się okaże, że na zegarkach postaci u góry jest godzina za pięć dwunasta, za pięć północ, a u postaci na dole jest pięć minut po północy. To jest dziesięć minut aż, które trwają, ale w ten sposób pomyślałem, że jest to jakieś rozwiązanie, trochę inne, mam nadzieję oryginalne, gdzie można sobie wyobrazić, a nawet ja podpowiadam, bo jeżeli ktoś sobie podświetli wit- cały witraż z mozaiką, która jest w podłodze, to się okaże, że tam jest labirynt, którym się przechodzi. Ten labirynt jest jednocześnie drogą jednej kobiety, która gdzieś tam wstępuje poza obraz, wychodzi do tak zwanej kuchni, możemy sobie wyobrazić, przekazuje innej i ta inna podaje Judaszowi. A Judasz się broni.
Tak niewątpliwie myślę, że to, co pewnie uderzy odbiorców tego dzieła, to z jednej strony ogromny dynamizm tej sceny. Tam jednak widzimy te emocje, reakcje apostołów, a z drugiej strony, i to już zachęcamy do indywidualnego zobaczenia dzieła, ta ilość detali, szczegółów, elementów, które pozwalają rozpoznać apostołów, właśnie te elementy labiryntu, to już zachęcamy każdego, żeby w miarę możliwości obejrzał dzieło, bo to jednak wymaga zbliżenia odpowiedniego i spojrzenia na to z bliska. Ja bardzo serdecznie dziękuję za, za tą prezentację u nas, za tą rozmowę i mam nadzieję, że jak najwięcej jeszcze osób będzie miało okazję obejrzeć to dzieło.